No i po prostu strzał straszny. Jak coś po prostu wybuchło, aż się dom cały zatrząsł. No ale to w nocy, no to nie wiadomo co to, więc trzeba no do rana czekać, no to tyle wiadomo. I tyle.
Zerwaliśmy się z tego i nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Wyskoczyliśmy na dwór, no i mówię, wojna czy co? No cholera.
Duży to był huk?
No ogromny, proszę pana, jak miejscowość Krzywda jest 11 km, to było słychać, ludzie przyjeżdżali, no to chyba było mocno.
Mi właśnie kolega mówił, że to było w Krzywdzie. Właśnie mi kolega mówił, że aż było w Krzywdzie słychać jakiś wybuch, się zastanawiał co to.
Czyli ile to mniej więcej? Kilka kilometrów, czy więcej?
No z 10 kilometrów pewnie będzie. Coś takiego, no z 10 może być, może troszkę mniej, może trochę więcej. Ale no to gdzieś o północy walnęło, no to nie wiadomo, czy to właśnie było, czy to może gaz u kogoś wybuchł, bo czasami właśnie ludzie mają na działkach te butle z gazem takie wielkie do przechowywania, no to właśnie nie wiadomo co było, czy to jakaś właśnie u kogoś butla z gazem, czy może ktoś wypadek miał, ale tak właśnie myślałem, że może raczej nie wypadek, bo jakby to był wypadek, to raczej by się cały dom nie zatrząsł od wybuchu. A właśnie aż poczułem, że cały dom się zatrząsł. Ja takie siedzę, jakiś wybuch straszny, aż się przestraszyłem. Ja na początku myślałem, że może mi okno chlapnęło, bo miałem otwarte, ale patrzę, no okno zamknięte, a poza tym okno aż tak głośno nie chlapie.
Sytuacja.